Dopiero co, bo wyszli teraz ludzie. Nawet nie było policji, nie było nic. A ciekawe, policja stoi po drugiej stronie.
Dobra.
O, jaki samolot wielki. Nie, no co ty robisz? A, dobra, dobra, dobra. M25, tak, bo to jest ta 15, dobra. Kurde, muszę nagrać. Teraz to nie wiem, co nagrać. Nagram sobie. Moja kamera w stand-by'u jest. Co to było? Airbus jedzie. Gdzieś samochód Airbusa. My czym dzisiaj lecimy? Airbus 319.
Airbusem chyba takim małym.
Terminal 5 i 4, 5 i cargo. To tam się zaczyna ten korek, ale...
O.
O, ale fajnie, jeden za drugim, co? Ciekawe, czy na tej kamerze będzie widać, ale chyba nie. Nie mam przybliżenia. Duży! Spory był ten. Ciekawe, co to wyleciało, muszę sprawdzić. Za 2 mile skręcamy. Za 9 minut będzie na lotnisku. Ja bym chciała zobaczyć, co to teraz wystartowało. Moja kamera trochę głupio lata. Muszę zobaczyć, co to teraz. Kurde, gdzie my jesteśmy? Nie wiem. Coś. A, to duże wystartowało. Riyad. To było 777. Saudia. O! To dopiero. Ale wielkoludy teraz startują. O, to fajnie jest, co? Do tego Heathrow to jest kurde super. A to wystartowało do Nowego Jorku British Airways. Jeden za drugim.
A to Airbus A308, nie?
Nie, to jest 777. Tamten zakręca, ten do Riyadu. Jeden za drugim, kurde, ale tu jest ruch. Tutaj by się...
No to dlatego chcę iść na ten mostek.
Fajnie. Tutaj by było fajnie sobie stanąć na tym mostku i pyk, jeden za drugim.
Nie można.
A i sobie skręcają, ale zarąbiście to wygląda. Czekaj, gdzie ten Riyad jest? Kurde, ta kamera mi lata jak głupia.
Dobra, może już uważaj na tą drogę, nagraj sobie coś, a nie, już pokazują, że będzie zjazd.
No dobra, uważam, 14. Dobra. Wiem. Muszę zaraz mi jakiś samolot tutaj z nienacka wyskoczy.
Trzymaj się lewego pasa. No tutaj uwaga na samoloty jest. Terminal 5 only. To ta...
To my tu jedziemy na
O, dobra, czekaj tutaj. My tu musisz ten...
czwarty, na czwarty jedziemy.
Tak, na czwarty musisz być tam.
No to ja wiem, okej.
O. Piękny Kanada. To teraz wystartują Atlantyki, ale piękne. Może mi się udało go złapać w tej kamerze, no zobaczymy. Dobra, my jesteśmy terminal 4 i cargo, dobra. Okej. Fajnie, to jest taka ładna pogoda, nie? To kurczę idealne nagrania są. Może coś jeszcze złapię. Prosto. Łuk. Załatwię się.
Znowu coś przyjemne to miejsce.
Coś będzie jeszcze leciało? Nie, chyba już nad nami nie, oni chyba są z tyłu teraz, tak? Kurde, nie mam tej stabilizatora tutaj. I latam z tą kamerą, nie wiem, co to będzie z tego nagranego. Dobra, na razie. I teraz na lewo będzie. Heathrow Terminal 4 and Cargo. Na lewo. Za 5 minut tam będziemy, dobra. A ten tir. Swissport. Dzwonek. Przedzwonię. Dobra. To teraz jest ta droga, co się zaczynają te ronda, tak? Tam prosto i tak dalej, tak? Te 4 ronda, czy tam 3.
Jak skończy, jak będzie... Tak, to jest ta droga.
O! Co to? Polski lot! Nie. Coś tam, ale nie wiem co. Coś to jest, ale to by było fajnie stanąć. O, widzisz, to jest taka trasa.
Tu jest punkt widokowy w jednym miejscu.
No. Dobra, sprawdzę, co to leci, bo mnie to zainteresowało.
Nie, ale samochodem to nie staniesz, bo to nigdzie nie będzie stał.
Dobra, gdzie jestem? Tutaj jestem, to leci.
Tak naprawdę.
Ups, czarne, co to leci, to czarne? Lufthansa, tak, o, tak, myślałam, Lufthansa, bo one podobne są do polskiego. Dobra, prosto. Prosto. Zanim będzie leciało co? Coś fajnego? Nie, małe. Genewa, dobra. Heathrow.
No tak, tutaj prosto. Później znowu prosto. 5 minut do lotniska. Już teraz to odpukam sobie w głowę, bo by się mi samochód zepsuł, żebym sobie poszła.
No i ciekawe, co byś z nim zrobiła.
Na pieszo bym sobie poszła.
A samochód gdzie byś zostawiła?
Ale nie wiem, będzie go skoluję.
Weź ty przestań już pierdolić.
Dobra, ci.
Brzydko powiedząc.
Dobra, nagram cię teraz. O, pomarańczowa, szybko zjeżdżam z tego ronda. Ale jestem gościem. Wygląda, jakby był policjantem tajniakiem. Kurwa, to taksówka, to jest jakaś pojebana. Dobra, a teraz co jest? Biznes Terminal 4, Long stay T2 plus 4.
Teraz dwa, to rondo i następne jeszcze.
Dobra, to jest tam prosto. Kurwa, za tym tirem chyba musimy jechać.
To tak cztery. No prawie, że za tym tirem, ale po prostu tak.
Co to za jakieś...
Iza, no proszę cię, musisz takie komentarze walić.
Nie, no bo ja się zastanawiam, co to za wielkie te są dziwne, dziwne rzeczy. Kurde, zajebiście to jest. Nagram sobie tutaj to. Policja i autoryzowane samochody. Aha, dobra, i teraz ja tu patrzę na ten. Jeszcze w międzyczasie patrzę na... Zaraz idziemy. O, to jest prosto. Prosto przez 1,5 mili jest napisane u mnie. Ja sobie będę nagrywać jeszcze kamerą. O, jakie wielkie mają zbiorniki na paliwo. Nie, paliwo to chyba nie. Ciekawe, co to jest w tych zbiornikach. Woda może jakaś. Nawet, wiesz co, na ten Google jest 3D i te zbiorniki są wystawione do góry. Może paliwo, zobacz, tu są jakieś rury.
No Iza, wiem, że paliwo, proszę cię, nie?
Dobra, okej.
Teraz się chcę skupić na jeździe, nie na
Prosto. Na rondzie prosto.
I teraz już będzie, nie będzie już rondo, tylko, no ale będzie droga w prawo.
Jeszcze nie.
Jeszcze jakieś rondo musimy przejechać chyba?
Tak!
Ja? Jeszcze jedno?
No.
Nie.
Za minutę. Za 0,9 mili. Poczekaj, ja zobaczę, bo tu nie...
Ale rondo, czy będziemy na miejscu?
Rondo.
Bo o czym mówisz?
Dobra, poczekaj, rondo. Prosto. Jest tutaj u mnie na znaku, że prosto mam jechać.
No ja wiem, że prosto, bo ja wiem, że prosto. Tak to wiem.
Na tym rondzie jeszcze prosto i dopiero za rondem w prawo.
No dobrze, okej. No bo o to mi chodzi.
Za 3 minuty będziemy na miejscu.
Terminal 4, 5 Hertz. Heathrow Airport. A to wtedy co jechaliśmy, tak? Tym samochodem.
Nie, to nie jest ta strona lotniska.
Tym autobusem.
To nie jest to, to jest druga strona lotniska.
O, zapukało mi. Żebym była ostrożna teraz. Już no trochę będziemy na miejscu, dobra. Jeszcze prosto. Kurde, tutaj tak do pracy muszę jechać. 2 minuty do parkingu. Gdzie to rondo jest? No, tam.
Nie, no bo to pewnie chodzi o to światło. Czerwone. Aha, nie, tam jest.
No bo rondo jeszcze prosto.
No tak, tak, dobrze.
I za rondem w prawo będzie.
Aha, no to jasne. Czerwony, co on pojechał na czerwony?
No nie wiem, pojechał.
Ten Swiss, pomylił się.
Aha, a, bo była strzałka w lewo na czerwono. W lewo była na zielono, a on pojechał, tak?
Mhm.
Dobra, dobrze pojechał. A ten Swissport to jest ten, dostawa pewnie na lotnisko coś. Znaczy na cargo jakieś. Bo to obsługują przecież te Swissporty, to obsługują te. Dobra, i tu jest rondo, jak ten autobus stoi, to tu jest rondo, widzisz? Mówiłam ci, że jest rondo.
No tak, zgadza się.
No.
I za tym rondem będzie.
Biznes T4, long stay T2, 3, 4, dobra. Stop. A jedziemy. Za minutę. Przytrzymaj się prawej strony.
No nie, no tam mi... Aha, tu, no tak, dobra.
No, bo będziesz skręcał.
Na rąk.
Widzisz, welcome to terminal long stay is now. Park and right terminal 4, next right. Dlatego się mówię, żeby się przytrzymał.
No dobrze, masz rację, Iza.
O, Swissport jedzie tam. Long stay T4. To jest to? Tak, park and ride, tak, to jest to.
Tak, to jest, tak.
Ale tu jest problem, żeby wjechać.
No nie, no może nie tam, czy jeszcze tam tych jeszcze już pojawi.
Nie, nie jeszcze.
Jeszcze stój.
Dobra, jeszcze.
Tyle za tą ciężaróweczką mieć. Bo ten pomarańczowy, a też zapierdala, kurwa, jak głupi.
O, dobra.
Co? Dobra, zanim między tym żółtym a ciężarówką, chyba już nas nie rozjedzie. Dobra, podjeżdżaj trochę. Dobra. Ojejku. I teraz w prawo. Tu, tu, tu. Tu. Który to jest parking?
Tu.
Aha. Jest to tak gdzieś wjechał byle jak, że ja się wystraszyłam. I co, bilet jest? Jest. Dobra, daj mi. To jest ten parking?
No ten long stay parking, terminal car parking. Ten.
A tam na boku, co tam się wjeżdżało?
Biznes jakiś.
A.
No tak mi się wydaje, że dobrze wjechałem.
Ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. Co to było? Tam droga.
Nie, no przez barierki, no gdzie normalnie z boku, nie wiem, z boku to tam.
Może autobus. Gdzie my tu wjechaliśmy? Ale
No miejsca muszę poszukać. Tutaj jest exit.
a tutaj się wjeżdża. Aha, dobra. Czekaj teraz. No entry, dobra. Jeszcze jedź tam gdzieś. Kurwa, pozagradzane. <clears throat> Tu jest zakaz wjazdu. Tutaj jest pozagradzane. Nie wiem, gdzie my kurwa jesteśmy. Boże. Ciężko tutaj w ogóle. Ja pierdzielę, tu jest zagrodzone. I co? Nie wiem, no dobra, jedziemy. Szukamy. Śmiesznie. O, jest miejsce. Jedno, drugie.
O i tam może podjadę.
O, tam jedź, no. O, tam i tam, dobra, są, okej.
Będzie miał, może.
O Jezu, Boże, są miejsca. Ja już mówię, kurde, fajny parking wybraliśmy. Nie ma miejsc.
Wolałbym w lewo se skręcić.
No, ja też.
No tam przejadę, jest dużo, znaczy dużo, no było, o tu jest miejsce, dobra, tu sobie jadę.
Dobra, może będzie coś. Gdzie? No, tu jedź. O, koło naszego, dobra. Ale ciasno, ja pierdolę.
O.
Nie, no jest okej.
No jadę, no co, no przecież nie będę się tak teraz.
Jedź. Tam dalej masz, o tu obok też.
To, a co, myślisz, że to lepsze? Też jest koło dużego samochodu.
Dobra, o tam jeszcze koło tego przejścia. Dobra, oj, tu po prawej masz dwa. Obok siebie. Dobra, jest. Tu będzie lepsze. To, koło tego Porsche.
Tam. No tak, bo tam są dwa miejsca.
No, Jaguara. Bo są dwa miejsca, no.
A ciekawe, czy pod płotem, ale nie, bo tu wszystko jest, nie mam tej cegły przy sobie.
Pod płotem to cię zjedzie. Tutaj jest lepiej chyba.
To też może zrobić.
O, B16. Dobra, muszę zrobić zdjęcia tym razem, sfotografować. Jest okej?
Dobrze jest.
Dobrze jest. O Jezu, dobra, dojechaliśmy. O, zeszło z ciebie <laughs> ciśnienie całkowite? O Boże.
Czekaj, no.
Ja już muszę to nagrać, to wydarzenie, że zeszło z nas ciśnienie.
Udało się dojechać szczęśliwie.
Udało się dojechać.